Witam Państwa serdecznie. Jest 2 maja 2021 roku. Wczoraj mieliśmy z Antim Choińskim i Zygim ciekawą, myślę, audycję na temat ordynacji wyborczej, niedemokratycznej ordynacji wyborczej w Polsce. Dostałem masę komentarzy i pytań. Ludzie dopytują się właściwie, o co chodzi konkretnie i jak dalej. Przede wszystkim jak dalej. Wielu z Państwa pyta, co to jest ta systemowa pułapka i jak ją ominąć. Otrzymuję również bardzo wiele zapytań, jak konkretnie wprowadzić instrumenty oddolnej demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, oczywiście nie będziemy klękać ani przed prezydentem, ani przed premierem, ani przed szefem ciągle jeszcze rządzącej partii politycznej w Polsce. Nie będziemy błagać ich o wprowadzenie do Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej wiążącego i bezprogowego referendum i instrumentów inicjujących powszechne głosowanie. Mam tu na myśli konkretnie inicjatywę obywatelską. No cóż, nikt nie podcina sobie dobrowolnie gałęzi, na której siedzi, mimo że ta gałąź usycha z dnia na dzień, co widzimy i co czujemy. Według mnie, ja powtarzam ciągle, że jestem obywatelem i naukowcem, nie jestem politykiem, ale według mnie należy rozpocząć szeroką debatę na temat nowelizacji konstytucji. I to musi być proces oddolny. Ten proces musi wychodzić z różnych gremiów, z różnych środowisk i od różnych ruchów społeczno-politycznych. Ważne jest też, aby w ten sposób przygotowany projekt przyszłej konstytucji został zaakceptowany w społeczeństwie polskim w ramach ogólnokrajowego referendum, a nie w Sejmie. To jest ważne, czyli wprowadzanie demokracji albo demokracji bezpośredniej, albo instrumentów demokracji bezpośredniej musi być poparte elementem bezpośrednio demokratycznym, czyli społeczeństwo w referendum musi na to wyrazić zgodę, aprobatę.
Szanowni Państwo, przeforsowanie instrumentu bezpośrednio demokratycznym w Sejmie niestety nie wchodzi obecnie w grę ze względu na strukturę tego organu decyzyjnego. Problem polega na niedemokratycznej formule wyborów do najwyższego organu państwowego w Polsce, a więc Sejmu. O tym mówiliśmy 1 maja, wczoraj bardzo szeroko dyskutowaliśmy na ten temat z Sigim i z Andim. Przy obowiązującej konstytucji stosowany w wyborach do Sejmu system wyborczy jest po prostu wadliwy. On jest wadliwy. On jest nawet bezprawny. System ten łamie w Polsce prawa obywatelskie, paraliżuje Sejm i przez to pogrąża państwo polskie w chaosie zbędnego i powiedzmy niezdrowego konfliktu. Myśmy jeszcze wczoraj mówili na ten temat, że zasadę ubiegania się o pełnienie stanowisk państwowych potwierdza artykuł 60 Konstytucji, który mówi, że obywatele polscy mogą korzystać z pełni praw publicznych i mają dostęp, mają prawo dostępu do służby publicznej, czyli równocześnie do posad, do stanowisk w Sejmie, czyli każdy powinien mieć prawo kandydowania do Sejmu, tak zwane bierne prawo wyborcze, a tak nie jest, de facto tak nie jest. Z kolei artykuł 96 Konstytucji określa, że Sejm składa się oczywiście z 460 posłów i wybory do Sejmu są powszechne, wybory do Sejmu są równe, a i są również bezpośrednie i proporcjonalne. I to są przymiotniki, które nigdzie nie zostały zdefiniowane konkretnie. Dlatego Sejm, politycy interpretują je dowolnie, a być może nawet ich nie interpretują, tylko sugerują się niedemokratycznym kodeksem wyborczym. Jeśli wybory mają być powszechne i równe, to znaczy, że każdy obywatel w korzystaniu ze swego czynnego i biernego prawa wyborczego powinien mieć takie same prawa na każdym etapie procesu wyborczego, a o jego wyborze na posła powinni decydować tylko i wyłącznie wyborcy, a tak nie jest. Z kolei bezpośredniość wyborów oznacza, że nie można jednemu kandydatowi przekazywać głosów oddanych na innego kandydata. Oczywiście bez wyraźnej zgody wyborcy, który ten głos oddał.
Zasady te są wielokrotnie łamane przez obowiązujące w Polsce prawo wyborcze, bowiem kodeks wyborczy wyklucza możliwości indywidualnego kandydowania obywatela do Sejmu i zabiera mu w ten sposób możliwość ubiegania się o poparcie wyborców. Czyli indywidualny kandydat po prostu nie wolno mu kandydować do Sejmu. Dzieje się to niejako poza zasadami zapisanymi w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Oczywiście narusza to bierne prawo wyborcze obywatela, albowiem konstytucja nigdzie nie określa, że o stanowisko posła można ubiegać się tylko w ramach listy partyjnej. Szanowni Państwo, jedyną możliwością zmiany tego stanu rzeczy jest wprowadzenie tzw. wyborów większościowych. Chodzi mi tutaj konkretnie o jednomandatowe okręgi wyborcze. I o tym będziemy mówić obszernie, rozmawiać na antenie u Andy Choińskiego. Chodzi mi tutaj konkretnie o wprowadzenie w Polsce jednomandatowych okręgów wyborczych, które by pozwoliły wprowadzić do Sejmu zwolenników idei, które powinny być demokratyczne, na przykład demokracja bezpośrednia, elementy demokracji bezpośredniej. I chodzi mi jednocześnie o kandydowanie nie z list partyjnych, ale powiedzmy o kandydowanie obywateli, którzy mają szerokokątne spojrzenie na demokrację. I teraz ktoś słusznie zapyta z Państwa, jak doprowadzić do zmiany systemu wyborczego w Polsce. Otóż odpowiedź jest niestety, niestety znowu ta sama. Poprzez ruchy oddolne i poprzez nowelizację konstytucji oraz zmianę kodeksu wyborczego. I tutaj znowu znajdujemy się w pułapce systemowej. My mamy ciągle to zamknięte koło, błędne koło, albo lepiej powiedzieć układ zamknięty. My szarpiemy ten układ, próbujemy się przebić przez bariery, a nawet betonowe ściany tego układu, ale to jest bardzo trudne, to jest praktycznie niemożliwe. Z której strony by nie podejść do kwestii uzdrowienia systemu politycznego w naszym kraju, widać wyraźnie, że nikt tam na górze za nas tej pracy nie wykona. To jest po prostu w dzisiejszej sytuacji politycznej w Polsce niemożliwe.
Politycy, celebryci siedzą ciągle na gałęzi, której sobie sami nie podetną. Oczywiście możemy czekać, aż ta gałąź uschnie, ale na dzień dzisiejszy to są tylko spekulacje. Według mnie i to, co ja robię, dobra jest edukacja społeczeństwa, wykształcenie społeczeństwa obywatelskiego, uświadomienie ludziom, o co, jak się to mówi kolokwialnie, o co tutaj właściwie chodzi. I te problemy były sednem wczorajszego wywiadu, wczorajszej audycji. Było wiele komentarzy, było bardzo wiele komentarzy z prośbą, abym jeszcze raz to w skrócie opisał, co niniejszym uczyniłem. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłej niedzieli i do usłyszenia.